Sponsorem programu był producent preparatu Hepaslimin na wsparcie pracy wątroby i prawidłowej masy ciała. Hepaslimin.
Mój dziadek pije kawę zbożową od dziecka.
To już ponad 53 lata.
No i zobacz, jak super wygląda. Babcia trenuje go od rana. Bułki, spacery, naprawy i te sprawy.
I za to ją kocham.
Bakterie gromadzą się w jamie ustnej. Skuteczna formuła Colgate Total pomaga usuwać nagromadzone bakterie, by zachować zdrowy uśmiech i zapewnić codzienną ochronę. Colgate Total. Skuteczniejsza ochrona dla zdrowia jamy ustnej.
Jedzenie daje ci energię do działania, ale gdy zjesz za dużo, w biegu lub stresie, twoje trawienie za tobą nie nadąża. Stosuj Verdin Complex na co dzień, nie od święta. I uwolnij się od uczucia ciężkości, pełności i wzdęć. Wystarczy już jedna tabletka.
Sprawdzone.
Verdin Complex i trawienie za tobą nadąża. A po cięższych posiłkach wypróbuj Verdin Max ze skoncentrowaną kurkumą.
Każdy z nas potrzebuje poczucia pewności, również w kwestii zdrowia zębów. Elmex ściśle współpracuje ze środowiskiem stomatologicznym w celu zrozumienia potrzeb zdrowotnych naszych zębów. Dzięki skutecznym i konkretnym rozwiązaniom naukowym daje nam pewność, że optymalnie dbamy o ich zdrowie. Wybierz pewność. Wybierz Elmex.
List do Mikołaja napisany, karp w galarecie jest, sianko mam.
O, a z naszą ofertą to dużo sianka w kieszeni zostanie.
Ja tam w kieszeni. W prezentach ulokuję.
Teraz smartfony 5G do 70% taniej w ofercie z abonamentem. Idealny na prezent.
O, gruby Mikołaj w tym roku będzie.
Przejdź do Play. Na święta Motorola Moto G35 5G do 70% taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Choinka, nie pamiętam, gdzie sanie zaparkowałam. <laughs>
Święta i to pytanie, czy byłem grzeczny?
Dla grzecznych od święta Play też pamięta o prezentach.
Ho, ho, ho.
Na święta super szybki światłowód i telewizja z bogactwem filmów i seriali na rok w prezencie.
Zasłużyłem. Odpalajmy. Fajne łóżka. Urodzony robot. Też tak potrafię, potem pokażę. Myśli, czy karpia kupi. <laughs> Dla mnie bombka.
Na święta od Play światłowód i telewizja na rok w prezencie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Wszystko, czego dziś chcę.
Pamięta o tym Intermarché.
A teraz hit. Pomarańcze kilogram tylko 2,99.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
Z Biovitalem łatwo pamiętasz o prezentach. Składniki Biovital Zdrowie Plus wspomagają pracę serca, a ty łatwo spełnisz składane życzenia.
Dużo zdrowia.
Zdrowych świąt.
Dużo, dużo zdrówka.
Łatwo o prezent z Biovitalem.
Dziadek na święta powiedział, że to już chyba najwyższy czas, że on by chciał mi przepisać to auto i spisaliśmy taką umowę. Sprzedał mi go chyba, nie wiem, za 20 zł, czy tam za ciasto. <laughs>
Specjalne musiałam dawać ściereczki do przecierania samochodu, bo przecież to nie był zwykły samochód.
To nie jest tak, że my chcemy to auto sprzedać, no bo teraz, gdy dziadka już nie ma z nami, no to ja nie potrafię się nim tak dobrze zająć. Szukam kogoś, kto go pokocha, tak jak dziadek. Szukamy pasjonata Wartburgów.
W Leroy Merlin jest świąteczna akcja 4 za 3, że ho, ho! Teraz kupując w klubie 4 dowolne bombki, ozdoby, wianki czy lampki choinkowe, płacisz jak za 3. Miksuj jak chcesz. Zapraszamy do świątecznego miasteczka Leroy Merlin.
Muszę zmienić telefon.
Musisz zmienić telefon.
Musisz? Przenieś numer do Plusa. Teraz Realme 12 Pro 5G za pół ceny. Plus.
Cześć. Pozowanie w bikini to nie tylko praca. To sposób na życie.
Dwójka przyjaciół odnajduje sposób na biznes. Piękne kobiety o boskich ciałach. Pikantna komedia Akademia Modelek Bikini. W poniedziałek o 20:00 w Tele 5. Ta szkoła ma potencjał.
Głupio mi, ale moje dzieci tam jedzą. Gdzie dostaniesz 5 taco za dolca? Nigdzie. I o to chodzi. Za jakość się płaci. Gdzie tu można zjeść coś dobrego? Kilka kilometrów stąd, po prawej, jest świetny lokal. Utknąłeś z jedną z najlepszych kucharek w Nowym Meksyku. Marzenie.
Specjalność zakładu. We wtorek o 20:00 w Tele 5. Miłość ma nie jeden smak.
Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku Klejnot TV. Ja się nazywam Weronika Kwiatkowska i przedstawię Wam fantastyczne oferty. Przyszykowałam mnóstwo sprzętów do wyposażenia Waszej łazienki i kuchni. Będę miała dla Was także bardzo modne leginsy, które łączą w sobie estetykę jeansów oraz właściwości body shapera. To będzie specjalny produkt dnia, który możecie zakupić w naszym programie blisko godziny 16, a na sam koniec programu przedstawimy Wam nasze niezawodne ręczniki, super chłonne, z gramaturą GSM 550. Myślę, że wszyscy będą mogli dzisiaj wybrać świetne produkty. To już chyba koniec naszego programu. Bardzo się cieszę, że dołączyliście do nas. Jesteśmy z Wami codziennie, także w dni świąteczne. Zapraszam Was do oglądania naszych programów i zapraszam już teraz na kontynuację programu o godzinie 18. Powrócę z biżuterią.
Cześć. Pozowanie w bikini to nie tylko praca. To sposób na życie.
Dwójka przyjaciół odnajduje sposób na biznes. Piękne kobiety o boskich ciałach. Pikantna komedia Akademia Modelek Bikini. W poniedziałek o 20 w Tele 5. Ta szkoła ma potencjał.
Głupio mi, ale moje dzieci tam jedzą. Gdzie dostaniesz 5 tako za dolca? Nigdzie. I o to chodzi. Za jakość się płaci. Gdzie tu można zjeść coś dobrego? Kilka kilometrów stąd, po prawej, jest świetny lokal. Utknąłeś z jedną z najlepszych kucharek w Nowym Meksyku. Marzenie.
Specjalność zakładu. We wtorek o 20 w Tele 5. Miłość ma nie jeden smak.
Sponsorem programu jest producent leku na zaburzenia pracy wątroby Esseliv Forte.
Słuchajcie, takie pieróstwo to się może trafić.
Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest już źle.
Oho, rezerwa.
Tato, a możemy na Orlen? Na zapiekanki? Mają 3 rodzaje sera.
3 rodzaje sera.
A może burger?
Burger z boczkiem.
A ja może hot doga?
Hot doga.
Wyobraź to sobie. Smak naszych zapiekanek, burgerów i hot dogów.
Nie zapomniałeś o czymś?
Rezerwa.
Orlen. Stop Cafe.
Płać jak Iga Świątek, czyli właściwie jak?
Kartą Visa w telefonie. Jeszcze wygodniej i bezpieczniej. To proste. Pokażę Ci, jak to zrobić.
Ty też zrób kolejny krok i dodaj kartę Visa do telefonu.
To nasza najlepsza technologia wybielająca zęby. Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w 3 dni. By zawsze, gdy się uśmiechasz, czuć się doskonale. Colgate Max White Ultra.
Lidl po raz kolejny najtańszy.
Lidl jest najtańszy.
Lidl on halben.
Lidl jest najtańszy. Najtańszy. No.
Najtańszy jest Lidl.
Właśnie tak, bo wśród sklepów badanych w Polsce przez ASMSFA w październiku to właśnie Lidl jest najtańszy. Tak, Lidl najtańszym sklepem spożywczym.
Najtańszym, że ho, ho, ho!
Święta i to pytanie, czy byłem grzeczny?
Dla grzecznych od święta Play też pamięta o prezentach.
Ho, ho, ho.
Na święta super szybki światłowód i telewizja z bogactwem filmów i seriali na rok w prezencie.
Zasłużyłem. Odpalajmy. Fajne łóżka. Urodzony robot. Też tak potrafię, potem pokażę. Myśli, czy karpia kupi. Dla mnie bombka.
Na święta od Play światłowód i telewizja na rok w prezencie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
To może dzikie z Argentyny.
Szeroki uśmiech, owoce morza, zostałeś grubą rybą!
W Selgros zrealizujesz twoją ulubioną listę zakupów.
Pomarańcze taniej tylko 2,99 za kilogram i karp świeży polski tylko złoty 59 za 100 gramów. Selgros Cash and Carry. Wesołych świąt!
Dziadek na święta powiedział, że to już chyba najwyższy czas, że on by chciał mi przypisać to auto i spisaliśmy taką umowę. Sprzedał mi go chyba, nie wiem, za 20 zł, czy tam za ciasto. <laughs>
Specjalne musiałam dawać ściereczki do przecierania samochodu, bo przecież to nie był zwykły samochód.
To nie jest tak, że my chcemy to auto sprzedać, no bo teraz, gdy dziadka już nie ma z nami, no to ja nie potrafię się nim tak dobrze zająć. Szukam kogoś, kto go pokocha, tak jak dziadek. Szukamy pasjonata Wartburgów.
Gwiazdkę z nieba poproszę.
Inkę korzenną z gwiazdką Amurzu?
Dobre, ale chyba dla reniferów.
Dla trolla też.
Wsunę repetę i lecę.
Karp jest darem naturalnych stawów. Z łatwością kupisz go i zamienisz w wiele tradycyjnych i oryginalnych potraw. Dania z karpia dodadzą smaku wspólnym świątecznym chwilom. Karp. Tradycyjnie smaczny. Zdrowy z natury.
Stwórz w domu świąteczny nastrój z Jula. Znajdziesz tam 15 tysięcy prezentów świątecznych, pięknych dekoracji i wiele więcej w niskich cenach. Sprawdź naszą świąteczną ofertę w multimarketach i na jula.pl.
W nowym roku będziemy spędzać więcej czasu z rodziną.
I z przyjaciółmi.
Twoje cele, twoje decyzje. Realizuj je z kontem Millennium 360 stopni i innowacyjną apką Bank Millennium.
Już od 140 lat Galbani dzieli smak Dolce Vita z Włochami. Ciesz się kremowym mascarpone także dzisiaj.
Galbani, il gusto della Dolce Vita.
Z Biovitalem łatwo pamiętasz o prezentach. Składniki Biovital Zdrowie Plus wspomagają pracę serca, a ty łatwo spełnisz składane życzenia.
Dużo zdrowia.
Zdrowych świąt.
Dużo, dużo zdrówka.
Łatwo o prezent z Biovitalem.
Bakterie gromadzą się w jamie ustnej. Skuteczna formuła Colgate Total pomaga usuwać nagromadzone bakterie, by zachować zdrowy uśmiech i zapewnić codzienną ochronę. Colgate Total. Skuteczniejsza ochrona dla zdrowia jamy ustnej.
W Leroy Merlin jest świąteczna akcja 4 za 3, że ho, ho! Teraz kupując w klubie 4 dowolne bombki, ozdoby, wianki czy lampki choinkowe, płacisz jak za 3. Miksuj jak chcesz. Zapraszamy do świątecznego miasteczka Leroy Merlin.
Syoss Oleo Intense. Farba bez amoniaku. Technologia Plexin Oil chroni i pielęgnuje włosy. 3 razy mocniejsze. Dla zdrowo wyglądających farbowanych włosów. Syoss Oleo Intense.
Odkryj koloryzację do brwi Syoss Brow Tint. Łatwa aplikacja w 5 minut. Syoss.
Moje włosy wpływają na to, jak się czuję. Kiedy są zdrowe, czuję się świetnie, ale kiedy są zniszczone, psują mi nastrój.
Nowe maski Schwarzkopf Gliss z systemem Haptic intensywnie regenerują i odbudowują strukturę włosów. Dla zdrowo wyglądających i 100% mocniejszych włosów bez obciążania. Nowe maski Schwarzkopf Gliss. For every you.
I am Invictus. I am. I am. I am. The masculine fragrance. Invictus by Rabanne.
Sprawy zawodowe i te jakże osobiste. Te, bez których nie da się żyć. I jeszcze te niecierpiące zwłoki. Wiemy, ile masz na głowie, dlatego pamiętamy o wielu sprawach za ciebie, a inne ułatwiamy. Bo z Alior Bankiem wygodę masz na koncie. Już dziś załóż konto jakże osobiste z kontem megaoszczędnościowym. Płać kartą i korzystaj z oprocentowania 8% przez 3 miesiące dla nowych środków do 50 tysięcy złotych.
Alior Bank.
Cześć. Pozowanie w bikini to nie tylko praca. To sposób na życie.
Dwójka przyjaciół odnajduje sposób na biznes. Piękne kobiety o boskich ciałach. Pikantna komedia Akademia Modelek Bikini. W poniedziałek o 20:00 w Tele 5. Ta szkoła ma potencjał.
Głupio mi, ale moje dzieci tam jedzą. Gdzie dostaniesz 5 tako za dolca? Nigdzie. I o to chodzi. Za jakość się płaci. Gdzie tu można zjeść coś dobrego? Kilka kilometrów stąd, po prawej, jest świetny lokal. Utknąłeś z jedną z najlepszych kucharek w Nowym Meksyku. Marzenie.
Specjalność zakładu. We wtorek o 20:00 w Tele 5. Miłość ma nie jeden smak.
Sponsorem programu jest producent Irigasino, zestawu do płukania nosa i zatok. Irigasin.
<laughs> Fajnie. Dobra, czuję się dobrze, jak jestem sam na scenie i dostaję brawa. A oni